Witajcie po weekendzie.
Chega primeiro, John Legend,
Dzisiaj poniedziałek, 3 kwietnia. Załadowałem w Lizbonie stal do Sewilli. Jutro mam zrzutkę koło Sewilli i w Sewilli ładuję już do Bydgoszczy, do domu. Bezpośrednio do Bydgoszczy. Owoce.
No jestem już w Hiszpanii. Wyjechałem przed chwilą z Portugalii. Jutro mam zrzutkę w Sewilli, jeszcze mam 130 km podlotu. Jutro mam zrzutkę w Sewilli i załadunek do Bydgoszczy.
Running through red lights, speeding through stop signs, turning around to see the city fading into gray. We are not by ourselves, out of the dark silence. A million voices, million voices, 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 a million voices. We are not by ourselves, out of the dark silence. A million voices, million voices, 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 million voices.
Co jesteś?
Dojechałeś na miejsce.
Wiem, że tu internetu nie ma, bo już tutaj kilka razy stałem, no ale cóż. Tylko na stacji jest. Do samochodu już nie łapię. Na parking. Okej. Kończymy tacho na dzisiaj, starczy. Kolejny dzień w trasie. Dzisiaj już jest wtorek. Już jest godzina 20. Dzisiaj zrzuciłem w Sewilli. Załadowałem koło Kordoby. Kolejny dzień, dzisiaj środa, 5 kwietnia. Ruszam z parkingu tutaj 100 km przed Walencją na autostradzie A3. Taka dosyć fajna, duża pompa z autogrillem. Ale niestety nie było internetu, myślałem, że będzie. Zazwyczaj na autogrillach jest internet, a tym razem nie było. Na parkingu podejrzewam, że w samej restauracji by było, ale na parkingu już nie łapał. Taka pompa, a za nami jest autogrill.
Skręć
W trzeci zjazd.
Wjeżdżam na pauzę 45 minut. Parking z takim widoczkiem na Morze Śródziemne. Jak w oddali widzicie.
Dojechałem
Fajnie by tu na weekend wyjechać. Widoczek na Morze Śródziemne. Pięknie. Jest jakiś obiadek trzeba zrobić i jedziemy dalej.
Przekroczyłeś prędkość.
No i na Dżangłerze wypadek, kurczę, nawet nie usłyszałem, że jest coś na szczycie, na granicy. Na radiu nie zdążyli powiedzieć. Już wyjechałem z Dżangłery, bo jeszcze na zakupach byłem. I wszyscy stoimy. No i teraz też jest taki temat, że kurczę, ten wypadek jest przed bramkami pierwszymi we Francji. To jest jakieś 8 km stąd. I to zobaczcie, można powiedzieć, pełno ciężarówek stoi, jak za mną i tak jak i z przodu. Na dwóch pasach, może nawet na trzech, nie wiem, tam trzeciego nie widzę.
I teraz taki temat, jak to wszystko ruszy, posprzątają ten wypadek, puszczą. Jak te bramki zaczną na dole, bo na dole tam jest za tą górką, za tym szczytem. Jak te bramki zaczną pikać, to jeszcze będzie tak, że się zablokują i będzie gówno. Jak to wszystko wjedzie naraz. Ja już sobie obiadek robię powoli. To widzę, że postoimy kilka godzin jeszcze. No w końcu po 2,5 godzinach stania ruszyliśmy, nie było tak źle. A jak ruszyło, to zobaczcie, idziemy na bieżąco. Także jest okej, jest okej. Zobaczymy, jak przed bramkami za chwilę będzie. O dziwo, o dziwo, bramki też na bieżąco. Aż się nie chce wierzyć. A to właśnie przyczyna tego wszystkiego.
L'extresorer de Convergència Democràtica Carles Torrent ho ha explicat avui en el judici. L'Ajuntament de Barcelona i recopilant dades personals dels agents de la Guàrdia Urbana de forma indiscriminada. Els sindicats, però, estan indignats i titllen aquest arxiu d'il·legal, on s'hi pot veure, per exemple, l'orientació sexual.
Czwartek, 6 kwietnia. Ruszam tu z parkingu Ambrusum do Montpellier.
Się muszę wygramolić. Się pozastawialiśmy tutaj wszyscy. Tutaj przyjechałem po 22, to już wczoraj miejsca tu zbytnio nie było w rajkach. Musiałem na tyłach się ustawić.
Za 200 metrów skręć w lewo, następną w prawo.
Przejedziemy przez rajki, bo tam widzę ciasno jak cholera. Dobra. Nic tam nie jedzie? Nie jedzie. Jest godzina 7:13. 9 godzin pauzy mi przed chwilą wyszło. O, tu też będzie ciasno, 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 ciasno. Tu zobaczcie, na centymetry naczepa przechodzi. Okej, tu mamy. Tam krawężnik jest zwinięty, dobra. Już bardziej do lewej teraz. Na lusterka, na lusterka. Tam mamy blisko krawężnik.
W następną wjedź ostro w lewo, w następną w prawo.
Dobra, mamy to. Teraz wyjazd jest tutaj, tak? Dobra.
Zmieniam trasę. W następną skręć w lewo, w następną w prawo.
Wczoraj przyjechałem, to tuż nawet na zakrętach auta stały.
Zmieniam trasę. Skręć w lewo. Za 200 metrów wjedź na rondo, potem skręć w pierwszy zjazd. Wjedź na rondo, skręć w pierwszy zjazd.
No tam będzie kurwa chyba ciasno. Chyba przyjadę przez rajki. Się bardziej wyciągnę tam wtedy. O, tamten już po krawężniku idzie, zobaczcie. Ja sobie przez rajkę wtedy przejadę. Nie będę musiał iść po krawężniku.
No ty kolego drzwi zamknij. No właśnie, dobra. O, kolega z busika jedzie. Polak. Czysto. Okej. Na dzisiaj mamy niecałe 700 km. Tak dzisiaj w Niemcy chcę wjechać. O, pas trzeba zapiąć. Pogoda widać chyba będzie ładna dzisiaj, bo tak niebo bezchmurne jest prawie, że. Okej, jedziemy dalej.
Deserve. What we get, what we deserve. And we're down we go, oh, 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 we're down we go, oh, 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 we're down we go, way down we go. Oh, you let your feet run wild. Time has come as we all go down.
Widzę, chłopaki już tu na pauzę poustawiali się, pewnie od wczoraj stoją. Po tym wypadku jak wszystko naraz ruszyło, to parkingi się zapełniały wieczorem. Ładnie słoneczko wstaje. Wschód słońca. Siema, siema, co tam leci? Cześć Jarek, cześć. Cześć Jarek, cześć.
Też widać, jak tam? Spokój tam stronę?
Ja ruszałem z Ambrusą, wiesz, tam do tego, do Montpellier było czysto spokojnie tam, nie cisza.
Fajnie, ja tutaj z Rossillona ruszyłem, także tam Też spokój. Nic się nie działo, panie, nic, nic. A tam co, dużo autek na Barcelonie?
No wiesz co, dopiero dzisiaj jednego mijałem. Ja ogólnie z Sewilli lecę, także wiesz, tam dopiero dzisiaj jednego mijałem. Wczoraj, kurde, straciłem 3 godziny. Wyobraź sobie, przed bramkami pierwszymi we Francji, kurde, był wypadek, wiesz, dwie ciężarówki się trzasnęły na tej zwężce i na górce stałem 3 godziny w miejscu, nie?
Ale to już pauza wyszła.
Ja. Ja do tego, gdzie tam lecisz, dokąd? Tam do Barcelony masz rzutkę, czy gdzieś dalej?
Nie, ja mam do Tuluzy generalnie i niby mam się cofnąć do Barcelony.
Aha, no, ja do Kwidzynia lecę, wiesz, tam na poniedziałek. No nic, Jareczku, tam trzymaj się, powodzonka. Siema, siema, kto tam leci?
Siema, kto tam jedzie?
Siema, siema, Radek, Radek z tej strony.
Siema, Piotrek, tam leśny za mną. Gdzie tam śmigasz?
Ja do Kwidzynia na poniedziałek z Sewilli lecę.
To my z tego, kurwa, ruszaliśmy, kurwa. O Jezu, z Rossillona, nie? To do Rossillona tam cisza, spokój, nic się nie działo.
No, na Rosalinie też Jarek stał, nie wiem, czego widzieliście.
Jarek tam wcześniej ruszał, bo on tam gdzieś pod Toulouse leciał, nie?
Aha, no. A wy gdzie tam lecicie, Barcelona macie?
Tam Arguelles, leśny ma Arles, nie? I później na pusto na Barcelonę.
Aha, no, ja w Lizbonę miałem, Lizbonę przerzuta do Sewilli i z Sewilli teraz do Kwidzynia. Wczoraj akurat 3 godziny straciłem, bo przed pierwszymi bramkami tam ciężarówki się dwie trzasnęły i 3 godziny na górce stałem na granicy.
A te, na tą naszą stronę tam nic się nie działo?
Nie, ja z tego, ja z Ambrusum ruszałem, także tam było spokojnie, nie?
Powodzenia na razie.
No trzymaj się tam, powodzonka, na razie.